Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj mamy niewiele danych. E, najważniejsze dane, jakie się już pojawiły, to z Nowej e, Zelandii sprzedaż detaliczna, lepsza od oczekiwań. Potem o godzinie czternastej w Polsce inflacja C P I, inflacja konsumencka. E, no i o czternastej trzydzieści wnioski o zasiłki dla bezrobotnych, jak co tydzień w czwartki ze Stanów Zjednoczonych. Na kontraktach na rynku Nasdaq nie udała się próba przekroczenia tych szczytów, które mieliśmy w tydzień temu w piątek i w poniedziałek. Rynek zaczął się cofać. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli tutaj spadki do tego dołka i potem będziemy mieli test bardzo ważnego wsparcia na poziomie cztery tysiące trzysta czterdzieści. Żeby się wyjaśniła tutaj sytuacja, żebyśmy mieli czystą sytuację do, do wzrostów, to rynek powinien wrócić do poziomu cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć, gdyż wcześniej mieliśmy tutaj tylko wzrostową trójkę, więc powinni do, powinniśmy dojść do punktu wyjścia i dopiero po nieudanej próbie przełamania na trwałe poziomu cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć możliwe były, byłyby trwalsze wzrosty. To mogłoby nastąpić w ciągu powiedzmy gdzieś około tygodnia, może trochę dłużej. Na kontraktach na indeks S and P pięćset sytuacja jest podobna, też e, jesteśmy jeszcze powyżej wsparcia na poziomie dwa tysiące osiemdziesiąt. Sytuacja jest bardziej skomplikowana niż na, mniej czytelna niż na Nasdaqu, ale myślę, że po przebiciu poziomu dwa tysiące osiemdziesiąt otworzy się droga tutaj na te dołki z poprzedniego tygodnia i potem będziemy mieli możliwość przetestowania tego tutaj bardzo ważnego wsparcia, w dalszej perspektywie możliwe trwalsze wzrosty. Rynek niemiecki jest słabszy, też pewnie głównie z tego powodu, że kurs euro-dolara idzie w górę. W perspektywie najbliższych dni możliwy jest nowy dołek. Nieudana próba przełamania poziomu jedenaście dwieście sześćdziesiąt będzie skutkować tym, że gdy pojawi się tu korpus zielonej świecy, otworzy się droga do wzrostu do poziomu jedenaście sześćset osiemdziesiąt. Też na kilka dni trzeba będzie na to poczekać. No i polski rynek e, akcji, kontrakty na W I G dwadzieścia. Myślę, że korekta jeszcze będzie trwała. Target dwa tysiące czterysta trzydzieści pięć to jest trzydzieści osiem procent zniesienia całej tej fali wzrostowej z tego dołka. Wczorajsze gorsze dane ze Stanów Zjednoczonych w postaci sprzedaży detalicznej doprowadziły do silnego wzrostu na wykresie euro-dolara.
I wygląda na to, że do piątku możemy mieć kolejną falę wzrostową. Dlaczego do piątku? Gdyż dzisiaj prawdopodobnie te dane o czternastej trzydzieści z rynku pracy nie będą miały większego znaczenia. Natomiast jutro będziemy mieli dwie ważne figury ze Stanów Zjednoczonych, produkcję przemysłową i indeks nastrojów. Jeżeli by się okazało, że któreś z tych danych będą gorsze, no to możemy wyjść na nowy szczyt. I teraz tak, biorąc pod uwagę to, że z kwietniowego dołka tutaj rozpoczęła się fala wzrostowa, troszeczkę przebudowałem tutaj ten scenariusz, znaczy ten scenariusz elliotowski. Fala trzecia wcześniej była w tym miejscu. Teraz przesunąłem ją tutaj na wyższy poziom. Te spadki, które tutaj mieliśmy, one miały strukturę A B C. Natomiast tutaj te wzrosty mają bardzo ładny, dynamiczny charakter, więc jest bardzo duży stopień prawdopodobieństwa, że będziemy mieli wyjście na nowy szczyt w ramach fali piątej. Bardzo silny opór jest na poziomie między jeden czternaście a jeden piętnaście. Próba przełamania tego oporu nie powinna się udać. Jesteśmy już po silnych wzrostach i potem oczekiwałbym tego, że po przesileniu rynek, po pierwsze, jak spadniemy poniżej poziomu jeden trzynaście sześćdziesiąt pięć, pojawia się sygnał do tego, żebyśmy korygowali cały ten układ wzrostowy. Myślę, że wtedy możliwy jest powrót w rejon jeden dziesięć. Na wykresie dolara do złotego mamy spadek. Wydaje się, że próba przełamania tutaj wsparcia na poziomie trzy pięćdziesiąt pięć nie powinna wystąpić. Być może nawet nie wyrównamy tego dołka, który mieliśmy jakiś czas temu. Natomiast potem w dalszej kilkutygodniowej perspektywie powinniśmy mieć wzrosty. To jest perspektywa średnioterminowa na wykresie dziennym, więc nie patrzę tutaj na szczegóły. Po zakończeniu tego ruchu wzrostowego, który powinien przekroczyć tutaj opór na poziomie około trzy siedemdziesiąt, czeka nas kolejna kilkutygodniowa fala spadku, która może wtedy sobie już poradzić z poziomem trzy pięćdziesiąt pięć. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda sytuacja na wykresie franka do złotego. Na wykresie franka do złotego wtedy, kiedy były próby wybijania w dół z tej fazy konsolidacji, mówiłem, że na rynku cudów nie ma, gdyż po spadkach i po konsolidacji trudno byłoby uznać tą konsolidację za korektę i potem sobie w jakiś cudowny sposób będziemy dalej spadali na wykresie franka do złotego. Zamiast tego powinniśmy mieć wybicie w górę z konsolidacji. Widzimy, że tutaj mieliśmy już kilka prób. Tutaj i tutaj. I czynnikiem, który doprowadzi do wybicia w górę z tej konsolidacji, będzie wzrost kursu euro w relacji do złotego. Zaraz zobaczymy na tą parę walutową.
Tutaj wybicie w górę powinno doprowadzić do wzrostu w rejon około cztery zero trzy i nawet wyżej, ale to jest perspektywa kilkutygodniowa, to nie jest kilka sesji, tylko kilkutygodniowa perspektywa. Teraz przechodzimy do wykresu euro złotego i teraz tak, widzą Państwo, że próba wybicia w dół z około dwuletniej fazy konsolidacji skończyła się niepowodzeniem. Teraz, gdy będziemy mieli na wykresie euro-dolara przesilenie za kilka dni i potem powrót do poziomu jeden dziesięć, czy nawet trochę niżej, to na wykresie euro-złotówki możemy mieć już tylko korekcyjne cofnięcie, a potem w dalszej perspektywie czasu, kilka tygodni, czy nawet powiedzmy z dwa miesiące, możliwy byłby wzrost, dotarcie do poziomu cztery dwadzieścia dwa, cztery dwadzieścia cztery. Tu jest silny opór i potem być może jeszcze będziemy mieli kolejne wzrosty do tych tutaj lokalnych szczytów. Na wykresie cen złota osłabienie dolara doprowadziło do wzrostów i tutaj w krótkiej perspektywie prawdopodobnie do jutra, wtedy jak na euro-dolarze będziemy mieli nowy szczyt, to tutaj możemy zaatakować opór na poziomie tysiąc dwieście dwadzieścia do tysiąc dwieście dwadzieścia cztery. Próba przełamania tego oporu może się nie udać i potem możemy z powrotem cofnąć się do wsparcia w rejonie około tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć. Na koniec przejdziemy do sytuacji na wykresie cen ropy. Wczoraj pojawiły się dane na temat zapasów ropy o szesnastej trzydzieści. Poprzedniego dnia o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści też były informacje na temat zapasów ropy. I one doprowadziły do wzrostów. Potem żeśmy mieli konsolidację. No i te dane o zapasach były gorsze od oczekiwań. Podobnie jak i tydzień temu w środę też były gorsze od oczekiwań. One spowodowały tutaj wzrosty, ale to była pułapka, którą pułapka na stronę popytową. Potem żeśmy mieli silne spadki. No i teraz widzimy, że historia lubi się powtarzać. Też mieliśmy tutaj wzrost po wczorajszych informacjach o zapasach. Potem piękne spadki. Tu jak Państwo by przeszli sobie i obejrzeli wykres w układzie świec jednominutowych, to jest piękna spadkowa piątka, tworząca falę pierwszą. Potem mamy dosyć duże odbicie i potem mamy kolejną falę spadków. Więc mamy już trójfalową strukturę. Jeżeli okaże się, że to odbicie też będzie tylko korekcyjne i przebijemy arcyważne wsparcie na poziomie pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt, no to wtedy skończy się ta zabawa w silną ropę i będziemy mieli otwartą drogę do poziomu pięćdziesiąt osiem dwadzieścia. Jeśli nie, jeśli nie uda się pokonać poziomu pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt, jeśli rynek potem ruszy w górę, to, to prawdopodobnie jeszcze będziemy tutaj testowali tutaj te silne opory. Ale wydaje mi się, że chyba ten pierwszy scenariusz jest bardziej prawdopodobny.
Zapraszam Państwa dzisiaj na szkolenie o godzinie osiemnastej, jak inwestować w towary rolne, które poprowadzi pan Paweł Dębowski. I będzie tutaj omówiony ostatni raport z rynku rolnego, który pojawił się dwunastego maja o godzinie osiemnastej. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.